piątego maja. Upał jak w lipcu, choć wicherek zapowiadał oziębienie. Wokół nowa mania, sprawdzanie, czy figuruje się na liście wyborców. Robią to nawet gdzieniegdzie zbiorowo, łącząc rzecz z majówką. Czy ludzie zdają sobie sprawę z absurdalności tej historii? Myślę, że wszystkie wyborcze manewry i z całą powagą traktowane formalności dokonywane powszechnie, a z precyzją, mają właśnie na celu osiągnięcie tego, aby ludzie zapomnieli, że głosowanie na jedną z góry ustaloną listę jest błazeństwem. I chyba zapominają, w Rosji zapomnieli już na pewno. Tutaj jednak wyczuwa się chociaż świadomie poczucie beznadziejności, że nic się nie da zrobić, że tak już pozostanie. A jednak ci młodzi marcowi komandosi i rewizjoniści czegoś chcieli, w coś wierzyli, do czegoś dążyli. Teraz nikt na nic się nie porywa. A propos tych zeszłorocznych wydarzeń, ktoś z ludzi teatru opowiadał mi, że całą historię z dziadami rozpętał nasz kochany Zenon Kliszko przez brak rozumu. Siedział podobno na premierze w pierwszym rzędzie i wszystko, co złe, brał do siebie. To zupełnie możliwe. Tutaj wszystko zaczyna się z głupstwa, a on ma nielichą manię prześladowczą. Ach, udali nam się wodzowie, niech ich. No i oto znak znowu wchodzi do tego całego Sejmu, bez biednego Zawieja, ale z myślnikiem. Po co wchodzi? Jeśli rozumiałbym jeszcze argumentację Stacha, jakbym go słyszał, że trzeba być obecnym, to jednak przecież trzeba być obecnym jako coś określonego. Trzeba złożyć jakąś publiczną deklarację ideową czy programową. Toć ludzie już zapomnieli, co to jest znak i po co w tym interesie siedzi. Ale Stach chyba nie zdaje sobie z tego wszystkiego sprawy. Sytuacja własna utożsamiła mu się z celem ogólnym. Tak to bywa u polityków pozornych. Podobno kardynał wypowiadał się w tej sprawie krytycznie, ale z nim to też nie bardzo wiadomo, co, a dla Stacha papieżem jest Kliszko i kwita. Co prawda, jak się z tego interesu wysiądzie, to się już nie wraca. Stach to wie, choćby patrząc na mnie, hi, hi. A tu prasa ma nowe zmartwienie. Zajścia i walki w północnej Irlandii. Omawia je oczywiście komunistyczną metodą, aby jak najwięcej pokazać u innych konfliktów i okropności, a zarazem oświetlić rzecz tak, żeby człowiek niepoinformowany nic z tego nie wyniósł poza durnym, klasowym schematem. Przeglądałem teraz znowu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok Orwella, a jednak on genialnie opisał tę metodę wpajania ludziom rzeczy nieprawdziwych, ową generalną dezinformację opartą na powszechnej, a podtrzymywanej ignorancji.
Byłoby to genialne, gdyby nie fakt, że dziennikarze nasi też robią swą pracę dzięki ignorancji, czyli że Marcin uczy tu Marcina. I zrób mu dziecko na plecach. A tymczasem upał diabelski i przedwczesny, jakby dla wynagrodzenia uprzednich chłodów. Świat wyszedł z formy, a ja ciągle, miast przybrać postawę stoicką, mam za złe. Brr.